Cześć! W tym odcinku pokażę Wam różnicę w fałdowniku małym z ząbkami lub bez. Zapraszam do oglądania. Mamy tutaj dwa fałdowniki. Oczywiście są oba przetykane. Pokażę Wam to od razu. Różnica jest taka. Te są gładziutkie, te mają ząbki.
I jeszcze raz pokażę tutaj. No i co, przetestujemy sobie na, na tej oto blaszce. Jest to blacha stalowa, jak sami widzicie, bez folii. Zrobimy test na blaszę bez folii oraz z folią. Także tyle. Działamy.
Dobra, zrobimy to jeszcze raz, bo nie miałem, już znaleźliśmy dach cęgi, ale już zdążyłem przegiąć. Także spróbujemy jeszcze raz z ząbkami zawinąć to, to do góry. Nie, nie do końca będę dosuwał, żeby nie rysowało, bo tutaj widzicie, zrobiłem dziurę. Pod kątem hop. Lekko zostawia ząbki, nie wiem, czy to widać dobrze, czy nie. Zaraz zobaczymy. Dobra, zrobię później zbliżenie. Zrobimy z drugiej strony to samo, tylko bez ząbków. No tutaj jest gładziutko. No i dobra, na szybko porównanie z więcej światła. Tu było robione z ząbkami, a tutaj bez. No powiem szczerze, dużej różnicy nie ma. Troszeczkę te ząbki bardziej jest, są widoczne, ale tragedii nie ma. I tutaj bierzcie pod uwagę, że tutaj nie ma folii ochronnej. Jak z folią by się robiło, to podejrzewam, że różnicy już by w ogóle nie było. Dobra, zabieramy się za drugą blaszkę. Tu jak widzicie już jest folia ochronna. Lekko tutaj przegięte, przeznaczone, tak aby było. I spróbujemy przełamać ją
paluszkami.
No dobra, no to zaczynamy znów tak samo. Złapiemy nie do końca, żeby tutaj znaku nie zrobić. Troszkę tu jest prze-, przefałdowane, ale damy radę. Wywiniemy trochę mocniej. Zobaczymy. Z tej strony zrobimy tak samo i zaraz porównamy. Też rozprostujemy to mniej więcej. O. I wywiniemy tak samo mocno. O. No i dobra. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Od tej strony. No z folią za dużo nie widać, ale zaraz zedrzemy, to pokażę. Prawa strona to były paluchy z ząbkami. Także popatrzcie, światło to kurde słabo pada, ale tam gdzieś na końcu, tam gdzie zawsze jest, wiecie, one są troszeczkę grubsze na samych końcach, to gdzieś tam się lekka ryska jest, ale zobaczcie, w ogóle nie widać tych ząbków przy już mocnym przegięciu. Wiadomo, że jak będziemy męczyli mocno tą blachę, to wszędzie będzie widać, ale już przy, przy różnicy, przy, no, czy z ząbkami, czy bez, no tutaj jest to samo, widzicie, też lekkie zaznaczenie. Tutaj są te bez ząbków, proszę. Też nie widać jeszcze, tak do światła bardziej zrobimy, żeby było widać. O, widzicie? Lekko zaznaczone, ale wyglądają identycznie. Czy to jest z ząbkami, czy bez. Zaznacz-, zaznaczają się tylko na samym koniuszku, tutaj i tutaj. Także różnicy dużej nie ma przy, yy, przy zabezpieczonej blasze w folii. Przy tej, no jak tutaj widzicie, tutaj pierwsze gięcie było, to docisnąłem maksymalnie, to tutaj rysuję w jednym i w drugim przypadku. Tutaj lekko zaznaczone, tutaj już te ząbki widać. Także porównanie, jeżeli macie blachę oklejoną, różnicy w ogóle nie ma. Jeżeli robicie blaszką, która nie ma folii zabezpieczającej, no to lepiej już wtedy wybrać sobie te paluchy bez ząbków albo fałdownik mały. <laughs> No, tak się nazywa na sklepie. No, to tyle w tym teście. Krótki test, może nie jakiś bardzo wymyślny, ale macie porównanie, bo często też się mnie ludzie pytają, czy brać te z ząbkami, czy bez.
Test w miarę mi się wydaje miarodajny. Wiadomo, że jak będziemy mocniej przeginać, to zawsze się porysuje, ale wszystko z wyczuciem i ta, ten i ten robotę zrobi. Także tyle. No i to tyle. Test banalny, ale jak wiecie, ręka dekarza jest najważniejsza. Sprawna ręka każdym narzędziem wykona wszystkie, wszystkie obróbeczki. Jeżeli byście chcieli nabyć takie narzędzia, tutaj widzicie piękny stół, z tyłu tak samo. Zapraszam, tutaj wrzucę linka dachsklep kropka p l. Arek we wszystkim doradzi. I jeżeli byście mieli jeszcze jakiekolwiek pytania, czy chcielibyście, żebym przetestował jakieś narzędzia, porównał, dajcie znać w komentarzach. To tyle. Jeżeli film się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i do następnego. Cześć!